Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj wyjaśnimy sobie, czym jest expose szefa. Ono się bardzo często przewija w naszych planach szkoleń, czy w szkoleniu zarządzanie pracownikami w praktyce, czy zarządzanie pokoleniem milenialsów, czy w szkoleniu menadżera gastronomii, czy w szkoleniu szefa kuchni. Realizujemy expose. Ale teraz, co to jest to expose? Nam się najczęściej expose kojarzy z przemówieniem premiera po objęciu stanowiska yy, prezesa Rady Ministrów, ale troszeczkę inaczej działa to w gastronomii, pomimo że tak naprawdę powód wygłoszenia jest dokładnie ten sam. Przedstawienie zasad, reguł i planu działania. Moi drodzy, kiedy obejmujemy stanowisko jako menadżer, jako właściciel, jako szef kuchni, powinniśmy przedstawić naszym pracownikom regulamin działania w naszym lokalu, co jest dla nas ważne, co będziemy akceptować, co będziemy nagradzać i jakie zasady panują w restauracji. Nie obrażaj się na swoich pracowników, jeżeli oni nie pracują tak, jak sobie, tego, jak sobie życzysz, jeżeli nie powiedziałeś im, czego sobie życzysz. Przecież twój pracownik nie ma obowiązku domyślać się, czego ten szef od niego chce. Powiedz mu, czego chcesz, a później tego wymagaj. Ale nie obrażaj się na ludzi, jeżeli nie mają tych samych wartości, jeżeli inaczej patrzą na takie rzeczy jak wychodzenie na papierosa, takie rzeczy jak używanie telefonu czy spóźnienia. Najpierw powiedz, czego oczekujesz, co będziesz nagradzać, jakie są najważniejsze zasady, reguły i wartości naszej firmie, a dopiero później je egzekwuj. Taka powinna być prawidłowa kolejność. Moi drodzy, jeżeli materiał Wam się podobał, subskrybujcie tu na dole, polubcie nas na kanale na YouTubie. Wrzucamy raz w tygodniu filmy, które mam nadzieję, że Wam się przydają, a jeżeli chcecie, żebyśmy jakiś temat w tych filmach poruszyli, napiszcie nam na dole w komentarzu. Na pewno weźmiemy to pod uwagę. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!